Jestem jeszcze Pajak, mam dziewięć lat, pochodzę z Garwolina. No,
Pier- I który raz jesteś, Jasiu, na oazie?
pierwszy.
Pierwszy. Podoba Ci się na oazie?
Tak.
A jak... Y, czy ktoś Was dzisiaj odwiedził?
Tak. Mateusz.
Przyjechał animator Mateusz, tak? Czyli ja. Co, y, podobało Ci się, Jasiu, dzisiejszy wieczór? Dobrze się bawiłeś?
Mhm.
A jak ogólnie Ci się podoba na oazie?
No, fajnie jest, bo można grać w piłkę, jest, są gry zabawy są i czasami jakieś imprezki czy coś.
Tak? Imprezki nawet macie? A modlisz się czasami?
Nie, no tylko. Mhm.
I cieszysz się, że się modlisz?
Tak.
A o kim najczęściej mówicie? O Maryi, o Jezusie, o kim mówicie?
Najczęściej chyba mam.
Tak?
Mhm.
I co wiesz o Maryi? Czego się dowiedziałeś?
No, że królową nieba i ziemi. No i różne te rzeczy.
Pojedziesz następny raz na oazę? Będziesz chciał za rok też pojechać? To powiedz, że zachęć jakoś tym, którzy nie wiedzą, czy jechać, żeby pojechali na oazę. Co im powiesz? Jak ich zachęcisz?
No, żeby pojechali, bo jest fajnie, można grać na gitarze.
To tyle z y, kolejnego dnia z Dzieci, Boży, młodszy, Dzieci Bożych w Czartajewie. Pozdrawia kto?
Szczepaniak.
I Mateusz Bagiński.